Cześć kochani. Tak sobie pomyślałam, że nakręcę dzisiaj Wam jeszcze jeden filmik. A co? Mam trochę czasu, już niedługo nie będę mieć, bo wyjeżdżam na studia. Tam, no nie wiem, czy będę miała warunki do nagrywania, więc postaram się, żeby minimum raz w tygodniu coś było, ale nie wiem, czy uda mi się po prostu częściej. No zobaczymy, jak to będzie. A teraz chciałam Wam zrobić recenzję paletki Sleek au Naturel. Myślę, że warto o niej coś powiedzieć, bo jest naprawdę godna zakupu. Już na samym wstępie mogę powiedzieć tak, się prezentuje tył, przód. I teraz tak, ja mam ją już no długo, rok na pewno, może nawet trochę dłużej. I widzicie, ona tutaj już jest wypalcowana, tego się nawet za bardzo domyć nie da, ja nawet nie próbuję. No, opakowanie jest ogólnie ładne, zgrabne, ale no zostają dużo, brudzi się bardzo. Ciężko jest to zmyć, ciężko jest sobie z tym poradzić. No mi to nie przeszkadza osobiście, ale wiem, że niektórym przeszkadza, no to o tym mówię. Ogólnie tak, zaletą jest, o, przygotowałam się, brudne lusterko, jak nie wiem co, od tych cieni, a to jest wszystko spowodowane tym, że one się strasznie sypią. Naprawdę, one mają taką bardzo kremową konsystencję. Szczególnie te perłowe cienie. O, widzicie, nie chcę Wam świecić, ale to jest takie bardzo duże lusterko. Naprawdę bardzo wygodne do wykonywania makijaży. No a to już się tak prezentują się już same cienie. Większość z Was to tą paletkę tak naprawdę zna. Ale sobie pomyślałam, co? Ja Wam też powiem, co sądzę o tych cieniach. Może u mnie nie będzie aż takich zachwytów jak u innych. No bo, to znaczy tak, na pewno mogę Wam powiedzieć, że kupiłabym tą paletkę drugi raz, ale nie jest ona jakiejś super, super jakości. Zacznę od swatchy, tak? Od swatchy, od tego dolnego może rzędu. Od tej strony. Mamy taki... W ogóle te odcienie są idealne na jesień. Mają piękne takie stonowane kolory. No, i sypią się po prostu. Zobaczcie, jaka jest ich pigmentacja. To jest taka śliwka. No, można tak powiedzieć. Ciemna taka śliwka. A to taka oliwkowa zieleń. Teraz Wam pokażę, jak one wyglądają na ręku.
Prezentują się tak. Te cienie są perłowe, obydwa. Teraz Wam powiem, ile jest perłowych tu cieni, ile matowych. Ten bardzo ładnie podkreśli brązowe oczy. Ten niebieski i zielony. Chociaż ja używam obu. Ja używam niebieskie oczy, ja używam obu. Bardzo ładne kolory, naprawdę. Jest perłowych cieni raz, dwa, trzy, cztery. To jak na paletkę Sleeka naprawdę nie jest dużo. Następne kolory, o których w ogóle kolor, o którym Wam mówiłam, że używam bardzo często, to jest taki brąz. Wam pokażę, jak on wygląda, bo on jest naprawdę warty, żeby o nim powiedzieć. Bardzo intensywny, ciemny brąz. Osypuje się jak diabli. A wygląda na rączce tak. I teraz tak, to jest ten matowy, ten niżej, tak? Kurczę, no. Tak, ten niżej. Tu. To jest ten matowy brąz, a u góry jest perłowy, którego ogólnie mało co używam. Mało co używam, bo on ogólnie te cienie po długim czasie użytkowania troszeczkę mi się zbryliły. Na palcu jak je nakładam, czy jakbym miała nakładać cień palcem, to wszystko jest ok, ale na pędzelku one gdzieś mi się nie chcą ładnie nakładać, gdzieś się osypują bardzo. Tak muszę bardzo długo grzebać w tych cieniach. No jest średnia aplikacja po tym czasie. Ale ten brąz naprawdę bardzo polecam. Oczywiście zanim go nałożę na brwi, to najpierw odbiję sobie trochę na ręku, żeby nie był tak bardzo intensywny. Dalej mamy fiolet i czarny. Tak się prezentują na ręku, na palcach, przepraszam. Czarny to jest po prostu węgiel totalny. To już dobrze wiecie. I fiolet też jest taki zgaszony. Ogólnie te odcienie są naprawdę bardzo ładne. Okay, umyję rączki i przyjdę. Ok, już jestem. Teraz Wam pokażę te górne cienie. Jeszcze Wam, o, raz może tę paletkę przybliżę. Tak, jeżeli chodzi o te górne cienie, moim zdaniem, przynajmniej te trzy, Te są wszystkie na jedno kopyto. No zaraz Wam zresztą pokażę swatche. Ten perłowy to też mi się tak jakoś zbrylił i widzicie, na palcach one jeszcze jak się palcem mi nałoży, to jakoś wyglądają. To jest perła, po prostu typowa slikowska perła, a pędzelki mi jakoś, no nie wiem, mi się źle nakładają. No i to jest przykład cienia, którego w zasadzie, no nie wiem, czy warto nawet używać, bo jego w ogóle nie widać na ręku. No, widzicie, no ja go nie widzę, no. No, ten cień w zasadzie można powiedzieć, że można go nie liczyć. Następny to jest taki brzoskwinia. Następny to jest beż, który jest bardzo delikatny. Jedynie, widzicie, też na pewno go nie zobaczycie jakoś szczególnie. On tu jest na palcu, tak się prezentuje. No na całą powiekę jako taki cień bazowy do rozcierania innych, żeby lepiej inne się rozcierały, ok, ale nic poza tym. Tutaj macie, o, jego bardziej trochę widać. To jest taka kawa z mlekiem, można powiedzieć takie latte. O. Też niczym się nie wyróżnia. No i ostatni to jest szary. O, jego może będzie widać trochę bardziej pod tym perłowym. I ostatni, którego w zasadzie już prawie nie mam. Nie wiem, czy Wam go pokażę, ale on się niczym w zasadzie nie wyróżnia. No nie pokażę Wam swatcha, bo już go prawie nie mam. To jest biały, biały matowy cień, który jest naprawdę super, który był u mnie super, bo już go nie mam. Było naprawdę duża pigmentacja tego cienia, duża intensywność i naprawdę byłam z niego zadowolona. Przechodząc do konkretów, czy polecam, czy nie? Polecam, bo te ciemne kolorki są naprawdę bardzo fajne na jesień, są stonowane, w zasadzie wszystkie odcienie jesieni, bo i brązy, i zielenie, i fiolety, i ta śliwka. Górne cienie, no to jedynie tak do roztarcia, załamania, jako cienie bazowe, no ale no jakieś tam zastosowanie można na nich znaleźć. Jak widzicie, ja zużycie tych cieni mam dosyć duże, nawet tych jasnych. Może tych bardziej tego oliwki i śliwki mniejsze, no bo i takich ciemnych cieni na co dzień się za bardzo nie używa. Raczej dla takich makijaży wieczorowych. Także no polecam zakup tej paletki, myślę, że w granicach 30 zł na Allegro z przesyłką.
Ja mam tylko jedną paletkę ze Sleeka, mam zamiar zakupić więcej. Bardzo duża intensywność, bardzo duża pigmentacja. Te perły to są naprawdę perły przepiękne. Wada jest taka, że po pewnym czasie mogą się zbrylić, mogą być trudności w nakładaniu, no i osypywanie się. Ale z tym można sobie radzić. Wiadomo. Także no co, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, kochani. I zapraszam do kolejnych filmików. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za to, że ze mną jesteście, że Was jest coraz więcej. Mam nadzieję, że jakoś przekonuję Was do siebie coraz bardziej. No i co? Miejcie ciągle uśmiech na twarzy i wszystkiego dobrego. Pa!